Przygotowanie kawy w syfonie rozpoczynamy od dobrania proporcji kawy do ilości wody. Używamy 300 ml wody oraz 18 g kawy. Bardzo proste proporcje, 6-7 g kawy na 100 ml wody. Kolejny krok to wlanie do dolnego zbiornika wody, włączenie źródła ciepła. Kolejny krok, w momencie, w którym woda ma wysoką temperaturę, wsypujemy kawę do górnego zbiornika, w którym już znajduje się sama woda. W momencie, w którym wsypiemy kawę, odliczamy około 2 minut jako sam proces stricte ekstrakcji, czyli zaparzania się kawy. W momencie, w którym przekroczymy te 2 minuty, wyłączamy źródło ciepła, czekamy, aż sam napar spłynie nam do dolnego pojemnika. Kawa z syfonu.